Witam Państwa, Mateusz Skulski. Startujemy z Obserwatorem. Niemal 1000 osób zaszczepiło się przeciwko COVID-19 w niedzielę podczas wydarzeń w ramach 120-lecia Słupskiego Ratusza. To wyjątek, bo generalnie liczba chętnych do przyjęcia szczepionki drastycznie spada. Sprawdziliśmy, jak to wygląda w największych w regionie punktach szczepień powszechnych w Słupsku i Redzikowie.
W niedzielę uruchomiono dwa punkty szczepień na dziedzińcu ratusza i w sali przy ulicy Słowiańskiej. W sumie z możliwości zaszczepienia się bez wcześniejszej rejestracji skorzystało niemal 1000 osób w różnym wieku. Słupszczanie mogli wybierać preparaty jedno- i dwudawkowe. Od kilku tygodni jednak liczba chętnych na przyjęcie szczepionki spada. I to znacząco. W Redzikowie punkt szczepień działa od 19 kwietnia. Początkowo po pierwszą dawkę preparatu zgłaszało się tam pół tysiąca osób każdego dnia. Teraz najwyżej 200 osób w tygodniu. Nieco lepiej jest ze szczepieniami osób, które muszą przyjąć drugą dawkę. Tych pacjentów w poniedziałek do punktu zgłosiło się 600, do końca tygodnia zaszczepionych po raz drugi będzie kolejnych kilkaset osób. Mimo zmniejszonego zainteresowania punkt w Redzikowie wciąż działa 7 dni w tygodniu, ale może się zdarzyć, że jeśli liczba chętnych wciąż będzie spadała, będą oni przepisywani na takie dni, by było ich jak najwięcej i by nie zmarnowały się szczepionki. A liczbę zamawianych dawek punkt w Redzikowie zmniejsza w porównaniu z poprzednimi tygodniami i miesiącami. Podobnie dzieje się w punkcie w Słupsku. Ten przy ulicy Słowiańskiej funkcjonuje od 5 maja. Początkowo był czynny 5, a potem nawet 6 dni w tygodniu. Dziennie szczepiło się tam 200, a w niedzielę nawet niemal 300 osób. W czerwcu liczba chętnych na podanie preparatu spadała i teraz punkt działa wyłącznie w weekendy, a jeszcze w lipcu planowane jest dalsze ograniczenie czasu jego działalności tylko do niedziel. Chyba że nastąpi odbicie i zainteresowanie słupszczan szczepionkami wzrośnie. Szanse na to są, bo w ostatnich dniach do tego punktu zapisów jest coraz więcej. Wynikać to może z kilku powodów. Braku oczekiwania na szczepienie, większej ilości czasu, obaw przed utrudnieniami podczas wyjazdów na wypoczynek, czy w końcu z powodu coraz częściej pojawiających się głosów, że jesienią za szczepienia przeciw COVID-19 trzeba będzie płacić.
Jacek Maniszewski jest już oficjalnie burmistrzem Ustki. Podczas sesji Rady Miasta złożył uroczyste ślubowanie.
Uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawa, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta Ustki. Tak mi dopomóż Bóg.
Tymi słowami Jacek Maniszewski złożył ślubowanie burmistrza Ustki. Sesja, na której miała miejsce uroczystość, została zwołana na wniosek komisarza wyborczego. Miała wyjątkowy przebieg, odbywała się w asyście pocztu sztandarowego miasta Ustka. Nowy burmistrz w wystąpieniu podziękował rodzinie, przyjaciołom, współpracownikom i mieszkańcom Ustki.
Czuję Państwa zaufanie, ale mam świadomość dużej odpowiedzialności za sprawy naszego miasta. Deklaruję, Że nie zawiodę pokładanej we mnie nadziei.
W imieniu Rady Miasta Ustka nowemu burmistrzowi gratulacje złożyli wiceprzewodniczący Rady Miasta Ustka Paweł Basiński oraz Kamil Cichy.
Od dziś przestajesz być naszym szefem w Radzie, ale zostajesz partnerem, z którym wierzę, że zgodnie będziemy współpracować.
Jacek Maniszewski obowiązki swojego zastępcy powierzył Bartoszowi Gwóźdź-Sproketowskiemu, który funkcję zastępcy burmistrza pełnił także podczas kadencji zmarłego Jacka Graczyka. Następnie sprawował stanowisko pełniącego obowiązki burmistrza Ustki.
Trwa lub niebawem rozpocznie się przebudowa kilku słupskich ulic i chodników. Część inwestycji właśnie się zakończyła. Tam, gdzie pracują drogowcy, kierowcy, ale również piesi, muszą liczyć się z utrudnieniami.
Przy ulicy Grzybowej, przy której się znajdujemy, rozpoczął się właśnie remont jezdni i odwodnienia. Prace na odcinku około 400 metrów potrwają do sierpnia. Nawierzchnia drogi z płyt rozbiórkowych zostanie zastąpiona jezdnią bitumiczną, na której powstanie ciąg pieszojezdny. Prace kosztować będą około 750 tysięcy złotych. Część pieniędzy pochodzi z Funduszu Inwestycji Lokalnych. Zakończyła się natomiast inwestycja przy ulicach Szymanowskiego i Mieszka I, gdzie wymieniono nawierzchnię jezdni. Gotowy jest również nowy chodnik przy ulicy Hubalczyków, a za chwilę zakończy się inna chodnikowa inwestycja przy ulicy Chodkiewicza. Natomiast jeszcze w tym tygodniu ogłoszony zostanie przetarg na przebudowę chodnika i parkingów, a także na montaż oświetlenia przy ulicy Mickiewicza na odcinku między ulicami Wojska Polskiego i Tuwima. Tam prace mają się rozpocząć tuż po wakacjach. Również w tym roku rozpocznie się przebudowa chodnika przy ulicy Przemysłowej od torów do ringu miejskiego. W sumie powstanie tam niemal 1,5 kilometra nowej drogi dla pieszych. W tegorocznych planach drogowców jest również przebudowa ulicy Wrocławskiej. Wszystkie te planowane inwestycje realizowane są wyłącznie z pieniędzy pochodzących ze słupskiego budżetu.
Choć formalnie remont emceku zakończył się już kilka miesięcy temu, wciąż trwają tam prace. Tym razem na usuwanie usterek po wykonawcy. Choć jest ich wiele, tą najważniejszą jest taras, przeciekający podczas ulew. Miasto ma pieniądze na poprawki, bo nie zapłaciło ich wykonawcy.
Wiemy, że kiedy pada deszcz, ten taras cieknie, więc trwają przez wakacje, teraz będą trwały prace, które mamy nadzieję usuną całkowicie tę usterkę. Równocześnie, tak jak już Państwu wcześniej mówiłam, z wykonawcą cały czas próbujemy od niego wyegzekwować, a tam, gdzie nie jesteśmy w stanie sami z pieniędzy, które na szczęście nie zapłaciliśmy za wykonanie ostatnich prac, sami te prace będziemy wykonywali. Będzie się to działo sukcesywnie. Mam nadzieję, że zdążymy ze wszystkim przed jesienią, zanim będą obfite opady. Najważniejszy jest w tej chwili taras i mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach będziemy mogli Państwu powiedzieć, że ta usterka już została usunięta.
Prawie 40 milionów złotych. Tyle w sumie warte są trzy duże miejskie inwestycje mieszkaniowe.
Miasto chce nie tylko budować bloki komunalne, ale też remontować te już istniejące, a także sprzedawać lokale w zamian za inne.
W maju ubiegłego roku zakończyła się budowa bloku przy ulicy Długiej, w którym znajdują się 33 mieszkania komunalne. Tę nieruchomość dla miasta wybudowało Słupskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego. Pod koniec ubiegłego roku kolejny blok komunalny oddano do użytku przy ulicy Dywizjonu 303. W nim znalazło się 36 mieszkań. Miasto kupiło ten blok od lokalnego dewelopera firmy Matbet. Pierwsza inwestycja kosztowała 13, a druga 10 milionów złotych. Na obie miasto otrzymało wielomilionowe dotacje z Banku Gospodarstwa Krajowego. Dzięki temu cena metra kwadratowego w budynku przy ulicy Dywizjonu 303 kosztowała miasto tylko 2250 zł. Jeszcze mniej, bo zaledwie 1000 zł kosztować będzie miasto metr kwadratowy mieszkań w budynkach komunalnych, które powstaną u zbiegu ulic Długiej i Płowieckiej. W trzech blokach mieszkania znajdzie w sumie 57 rodzin. Dotacja w BGK wyniesie łącznie 15 milionów złotych, a koszt całej inwestycji ma nie przekroczyć 20 milionów złotych. Miasto chce także sprzedawać nieruchomości, jednak niekoniecznie za gotówkę, ale również w rozliczeniu przejmować lokale mieszkalne. Pozwalają bowiem na to przepisy.
Weszła nowelizacja ustawy, tak zwanej, już Państwo pewnie słyszeliście, lokal za grunt, czyli krótko mówiąc, gmina będzie mogła wystawić do przetargu nieruchomość na sprzedaż, a podmiot, który zakupi tą nieruchomość, nie będzie musiał fizycznie zapłacić za nią, tylko będzie to w rozliczeniu będzie mógł przekazać gminie lokale mieszkalne.
Dodatkowo miasto stara się o pieniądze na remonty wolnych lokali komunalnych. Przygotowuje do BGK wniosek o pieniądze na remonty kilku mieszkań. Tu barierą jest zapis, że mieszkania muszą się znajdować w kamienicach, które spełniają określone normy energetyczne.
Zmieniają się zasady odwiedzin w słupskim szpitalu. Z powodu pandemii przez kilkanaście miesięcy odwiedziny u chorych były niemożliwe. Teraz można przyjść do pacjenta, ale stosując się do zasad epidemiologicznych i wytycznych szpitala. W każdym przypadku decyzję o zezwoleniu na odwiedziny u pacjenta wydaje ordynator lub koordynator oddziału, a w przypadku jego nieobecności lekarz dyżurny. O formie odwiedzin decyduje posiadanie przez odwiedzających zaświadczenia o szczepieniu przeciwko COVID-19. Zalecane godziny odwiedzin chorych to w dni powszednie od 15 do 18, a w dni wolne od pracy od 12 do 18. Odwiedziny mogą być ograniczone w oddziale anestezjologii i intensywnej terapii, w oddziale intensywnego nadzoru kardiologicznego, w salach intensywnej opieki medycznej i w salach operacyjnych. Przy pacjencie może przebywać wyłącznie jedna osoba z zaleceniem zachowania dystansu 1,5 metra od chorego, a czas trwania odwiedzin nie powinien przekraczać 15 minut. Odwiedzających obowiązuje noszenie maseczki zakrywającej nos i usta oraz dezynfekcja dłoni przed wejściem na salę chorych i po jej opuszczeniu. Newsem ze szpitala kończymy dzisiejszy Obserwator, a na jutrzejszy zapraszam w imieniu Daniela Kluska. Nasze wiadomości dostępne są również na naszej stronie internetowej, a także kanale YouTube. Na dziś to wszystko, dziękuję za uwagę i widzimy się za tydzień.